Skaler zaskrzeczał, gdy mój telefon zawibrował na tacy. Nie spojrzałam. Dopiero gdy podświetlił się podgląd wiadomości. Zarezerwowaliśmy cały tydzień majówki. Moja asystentka zamarła w pół kroku. Kolejna wibracja. Cała rodzina. Trzydzieści dwie osoby. Odłożyłam skaler. Stuknięcie odbiło się echem zbyt głośno w białym gabinecie. Na zewnątrz ktoś się zaśmiał. Wewnątrz powietrze wokół mnie zgęstniało. Napięte, metaliczne wyczekiwanie. Położyłam telefon ekranem w dół, spokojnie, z rozmysłem. Myśleli, że to kolejne rodzinne ogłoszenie, które przełknę jak zawsze, ale nie mieli pojęcia, co może wprawić w ruch zamknięte usta. Nazywam się Julianna Wierzbicka i przez większość życia czułam się jak ktoś stojący tuż za progiem, wystarczająco blisko, żeby wszystko słyszeć, nigdy wystarczająco blisko, żeby zostać zaproszonym do środka. Jestem środkowym dzieckiem, wypełniaczem, tą, którą ludzie pamiętają tylko wtedy, gdy ktoś inny czegoś potrzebuje. Mój starszy brat, Kamil, zawsze był nagłówkiem. Sportowiec, ryzykant, ten, którym mama lubiła się chwalić na grillach. Mój młodszy brat, Eryk, przyszedł na świat z bezwysiłkowym urokiem kogoś, kto nigdy w życiu nie musiał walczyć o uwagę. Świat spotykał go z otwartymi ramionami, a za każdym razem, gdy tak się działo, moi rodzice bili brawo. Stałam się tą odpowiedzialną z konieczności. Osobą, która pilnowała, żeby nic się nie posypało, podczas gdy nikt nie zauważał, że w ogóle cokolwiek trzymam. Kiedy Kamil zapominał o wizytach, kryłam go. Kiedy Eryk gubił plecaki dzieci na całe weekendy, to ja wracałam po śladach. Jeśli coś się rozlało, lądowało po mojej stronie stołu. Jeśli coś trzeba było zrobić, jakoś zawsze trafiało do moich rąk. Moja matka Helena klepała mnie po ramieniu i mówiła: dziękuję, że można na tobie polegać. Mój ojciec Marek kiwał głową, jakby właśnie potwierdził przydział służbowy. Niezawodność to dziwna klatka. Nie zdajesz sobie sprawy, że jesteś uwięziona, dopóki drzwi nie zamkną się od środka. Przez lata nauczyłam się kurczyć granice tego, czego potrzebuję. Upraszczałam wybory. Sama zarządzałam swoimi wydatkami. Cicho zapisywałam każdy rachunek w małym spiralnym notesie, tak zużytym, że okładka wyginała się jak fala. Nie prosiłam o pomoc, bo pomoc zawsze przychodziła z komentarzem. Nie wspominałam o marzeniach, bo marzenia miały tendencję do przekształcania się w czyjąś wygodę. Mimo to jedno marzenie trzymałam głęboko ukryte. Gdzieś cicho. Gdzieś z przestrzenią. Gdzieś, gdzie mogłabym wreszcie oddychać bez zasługiwania na to.
Jezioro zawsze było tym miejscem. Dorastając, ilekroć przejeżdżaliśmy obok spokojnej wody, tylko przebłysk z szosy, czułam, jak coś we mnie się rozluźnia. Życie, gdzie nikt nie wdziera się bez zaproszenia, żadnych głosów przekrzykujących się nawzajem, żadnych zobowiązań przebranych za uczucie. Dnia, kiedy pierwszy raz zobaczyłam ogłoszenie o drewnianym domku w kształcie litery A, nie czułam odkrycia. Czułam rozpoznanie. Jakby to miejsce czekało, aż w końcu je dogonię. Nie powiedziałam rodzinie, gdy go oglądałam. Nie powiedziałam im, gdy oferta została przyjęta. Nie powiedziałam im tej nocy, kiedy podpisywałam dokumenty z rękami, które nie przestawały drżeć. Jedyną osobą, która kiedykolwiek wiedziała, była Marta. Jedyna przyjaciółka, która widziała wystarczająco dużo mojej rodziny, żeby zrozumieć, że tajemnica nie była małostkowością. Była ochroną. Myślałam, że mam czas. Czas, żeby znaleźć odpowiedni moment na wyjaśnienia. Czas, żeby pokazać rodzicom kuchnię, którą sama pomalowałam. Czas, żeby pozwolić braciom zobaczyć, że zbudowałam coś bez ich cienia na tym. Ale rodziny takie jak moja nie czekają. One decydują. A kiedy czegoś chcą, nie pytają, do kogo to należy. Dlatego jedna linijka podglądu na moim telefonie, zarezerwowaliśmy cały tydzień majówki, brzmiała mniej jak ogłoszenie, a bardziej jak wyrok. Nie odsłuchałam wiadomości głosowej od razu. Skończyłam sprzątać stanowisko, zdjęłam rękawiczki, myłam ręce, dopóki woda znów nie stała się chłodna. Rutyna mnie uspokajała. Rutyna powstrzymywała klatkę piersiową od zaciskania się. Ale kiedy w końcu weszłam do magazynu, z dala od pacjentów, świateł i rozmów, nacisnęłam otwórz. Głos mojej matki wyskoczył z głośnika jak ktoś otwierający drzwi bez pukania. Zarezerwowaliśmy cały tydzień majówki w twoim nowym domku nad jeziorem. Wpatrywałam się w ścianę oznaczonych pojemników. Gaza, woreczki do sterylizacji. Wszystko w idealnym porządku. Słowa nie pasowały do pokoju, w którym stałam. Nie pasowały do niczego. Mama brzmiała wesoło, wręcz triumfalnie. Cała rodzina, powiedziała, jakby to wszystko wyjaśniało. Trzydzieści dwa osoby. Podkreśliła to, jakby była dumna z tej liczby, jakby to był prezent, jakby ciężar trzydziestu dwóch ciał, trzydzieści dwa oczekiwania, trzydzieści dwa głosy wdzierających się w miejsce, które sama zbudowałam, był czymś, za co powinnam być wdzięczna. Potem nadszedł fragment, który ścisnął powietrze wokół mnie. Łódki, grille, fajerwerki, wszystko co trzeba.
Zamknęłam oczy. Na chwilę pokój się przechylił. Widziałam to. Szybkie, ostre przebłyski w umyśle. Przyczepy skrzypiące na żwirowym podjeździe. Obcy wnoszący lodówki turystyczne na taras. Dzieci biegające korytarzem, który sama pomalowałam. Kuchnia zatłoczona. Pomost trzęsący się. Cisza. Moja cisza. Utopiona. Nie pytali. Nie potwierdzali. Informowali mnie. Jakbym była ostatnią, która dowiaduje się o planach ułożonych w moim imieniu. Głos mojego ojca dołączył, słaby w tle. Miejsca starczy. Nie będzie miała nic przeciwko. Nie będzie miała nic przeciwko. Na tym zawsze polegali, że się dostosuję, że wchłonę, że się uśmiechnę i pozwolę im zabrać to, czego nigdy nie zaoferowałam. Nie odtworzyłam wiadomości ponownie. Nie musiałam. Każde słowo już się wyryło na swoim miejscu. Podniosłam telefon znowu, kciuk zawieszony nad przyciskiem połączenia. Nie żeby odpowiedzieć, ale żeby posłuchać ciszy pod ich pewnością siebie. Takiej ciszy, która nie jest pusta, ale naelektryzowana. Myśleli, że się ugnę jak zawsze. Ale coś we mnie się przesunęło. Precyzyjnie i nieodwracalnie, jak przekręcający się zamek. Nie oddzwoniłam. Nie musiałam. Jechałam na północ bez włączania radia. Droga rozwijała się przede mną długimi, srebrnymi odcinkami, takimi, które pochłaniają całe myśli, zanim zdążą się uformować. Sosny stały po obu stronach, wysokie i milczące, jakby czekały, aż w końcu przestanę udawać, że wszystko jest w porządku. Domek nie pojawił się nagle. Wyłonił się tak, jak wyłaniają się prawdy. Powoli, a potem nagle. Drewniana rama łapiąca ostatnie nici dziennego światła, linia dachu rysująca ostry, ciemny kąt na tle nieba. Moja klatka piersiowa rozluźniła się w momencie, gdy zaparkowałam. Nawet powietrze było inne, chłodniejsze, szczere. W środku wszystko było dokładnie tam, gdzie zostawiłam. Niebieskie szafki, które sama pomalowałam. Koc flanelowy przerzucony przez oparcie krzesła. Stos książek przy oknie z siedziskiem. Nic głośnego, nic zatłoczonego. Tylko cisza. Stałam w centrum salonu z rękami w kieszeniach, słuchając, jak dom oddycha. Miał swój własny rytm. Skrzypienie osiadających belek, cichy szum lodówki, a za ścianami miękki szum jeziora muskającego brzeg. Wszystko to brzmiało jak pytanie. Czy jesteś gotowa?
Byłam. Zaczęłam w kuchni, otwierając szuflady, sprawdzając każdy zatrzask, każdy zawias. Musiałam się ruszać. Ruch był kontrolą. Zebrałam swój notes. Lata ołówkowych liczb, zakreślonych płatności, list napraw odłożonych na następny sezon. Każda strona była dowodem, że to miejsce istnieje, bo je zbudowałam, nie dlatego, że wpadło mi w ręce. Potem przyszła kolej na pudełko z dokumentami. Nieoznaczone niczym dramatycznym, zwykły pojemnik trzymający akt własności, dokumenty zamknięcia transakcji, polisy ubezpieczeniowe i rachunki za każdy pakiet desek, każdą puszkę farby, każde narzędzie kupione za własne pieniądze. Rozłożyłam je na stole w jadalni. Nie po to, żeby komuś pokazać, tylko żeby przypomnieć sobie, co jest prawdą. Kiedy byłam gotowa, zadzwoniłam. Ślusarz przyjechał przed południem. Cichy mężczyzna o spokojnym kroku i skrzynce narzędzi, która brzęczała z sensem. Nie pytał, dlaczego potrzebuje nowych rygli na każdych drzwiach zewnętrznych. Nie skomentował, gdy wskazałam klawiaturę, którą chciałam zainstalować. Nie uniósł nawet brwi, gdy poprosiłam, żeby ostateczny kod brzmiał zero osiem jeden cztery. Po prostu skinął głową i pracował. Brzęk metalu, niski szum wiertarki, miękkie kliknięcia. Każdy dźwięk brzmiał jak przewracana strona. Przed południem podał mi pojedynczy pierścień z dwoma kluczami. Tylko dwoma. Żadnych zapasowych, żadnych kopii, żadnego na wszelki wypadek ukrytego pod wycieraczką. Wszystko ustawione, powiedział. Otwiera się tylko dlatego, kogo pani wybierze. Kogo wybiorę? Te słowa osiadły we mnie jak ciepłe kamienie. Po jego wyjściu obeszłam domek dookoła, zamykając każde drzwi, kładąc dłoń płasko na chłodnym metalu każdej nowej klamki. To było rytualne w pewien sposób. Każdy dotyk zakotwiczał mnie głębiej w moim własnym życiu. Po południu sprzątałam bez potrzeby. Wycierałam blaty, trzepałam dywany, zamiatałam podłogi dwa razy, składałam koce, wyrównywałam książki, przekładałam kubki. Nie dlatego, że dom tego wymagał, ale dlatego, że mój umysł tego potrzebował. Kontrola nie potrzebowała głośności. Potrzebowała precyzji. Gdy zapadł wieczór, wyszłam na pomost. Jezioro falowało w złotym świetle. Ciche i pewne siebie. Usiadłam ze stopami nad krawędzią, palcami muskając powierzchnię. Zimno obudziło mnie w najlepszy sposób. Po drugiej stronie wody ktoś odpalił fajerwerki. Wczesne świętowanie z sąsiedniego miasteczka. Iskry wzbiły się jasno w zmierzch. Potem rozpłynęły się w dymie. Nie dosięgły mojego brzegu.
Patrzyłam, jak odbicia rozłamują się w miękkie fale wokół moich kostek. Z powrotem w środku wzięłam małą drewnianą szkatułkę, którą wyrzeźbiłam do przechowywania kluczy i ostrożnie położyłam nowy pierścień pośrodku. Zamknęłam wieczko. Miękkie stuknięcie rozeszło się echem przez pokój. Nie było we mnie złości. Już nie. Zastąpiło ją coś cichego, solidnego i nieporuszalnego. Decyzja podjęta bez proszenia o pozwolenie. Wyłączyłam zewnętrzne światła jedno po drugim. Ścieżkę, ganek, taras. Każda żarówka zgasła, aż dom stał się ciemną sylwetką na tle wody. Miejscem, do którego tylko ja mogłam wejść. Przed snem napisałam jedną linijkę w notesie. Nie w kolumnie płatności, ani na liście napraw, ale na pustej stronie z tyłu. Tym razem nie oddam niczego, co zabiorą. Zamknęłam notes cichym trzaskiem. Tej nocy dom czuł się inaczej. Nie kruchy, nie czekający. Czuł się przejęty. Obudziłam się przed świtem i stanęłam przy oknie, gdy niebo przeszło z szarości w bladą lawendę. Mgła unosiła się nad jeziorem jak wstrzymany oddech. Patrzyłam, aż pierwszy pasek słońca przebił się przez nią. Cienki i zdecydowany. Mój telefon zawibrował na blacie. Trzy nieodebrane połączenia. Jedno od mamy, dwa od Eryka. Nie otworzyłam ich. Przekręciłam telefon ekranem w dół znowu. Ten sam gest, co w klinice, ale tym razem spokojny. Wybrany. Chcieli tygodnia. Chcieli domu. Chcieli ciszy, którą zbudowałam, nie zauważając nigdy, że potrzebowałam jej, żeby przetrwać. Myśleli, że się ugnę. Ale nic we mnie się nie uginało. Nic się nie wyginało. Wszystko we mnie się układało. Zamknęłam drzwi wejściowe. Rygiel kliknął na miejsce jak wyraźnie postawiona kropka. Tym razem, wyszeptałam do pustego pokoju, nie naprawię tego, co zepsuli. Przyjechali w czwartek po południu, wystarczająco głośno, żeby zachwiać ciszą, zanim ich opony dotknęły żwiru. Widziałam pierwszy zestaw świateł przesuwających się po drzewach. Długi, pewny siebie łuk, jakby ktoś zagarniał ziemię samym światłem. Potem kolejny. I kolejny. Z okna na poddaszu patrzyłam, jak karawana wylewa się na mój podjazd. Kamil wysiadł z pick-upa pierwszy, trzaskając drzwiami, jakby był właścicielem powietrza. Eryk podążył za nim, żonglując lodówkami turystycznymi i wykrzykując polecenia kuzynom, którzy nie słuchali. S U V moich rodziców zaparkował najbliżej ganku, jakby bliskość przekładała się na władzę. Nie ruszyłam się. Nie pomachałam. Po prostu obserwowałam. Mama wmaszerowała po schodach z torbami zakupowymi na obu ramionach, z uśmiechem już wyreżyserowanym. Przekręciła klamkę, spodziewając się, że drzwi się otworzą. Kiedy tak się nie stało, szarpnęła mocniej, potem sięgnęła do torebki po klucz, który nigdy nie istniał.
Czekałam, aż cofnie się w zmieszaniu, zanim sama otworzyłam drzwi. Dźwięk był cichy. Wpływ? Nie. Cześć, mamo, powiedziałam głosem równym. Czegoś szukasz? Jej wyraz twarzy drgnął. Zaskoczenie, potem irytacja. Potem coś ostrzejszego, co próbowała ukryć. Skarbie, zamek musi się zacinać. Ten dom jest stary. Nie zacina się, powiedziałam. Jest nowy. Za nią tata zmarszczył brwi, skanując ganek, jakby czytał projekt, którego nie zatwierdzał. Kamil wystąpił naprzód z szerokim uśmiechem, już gotowy przejąć dowodzenie. Julka, to miejsce jest niesamowite. Poczekaj, aż zobaczysz łódkę, którą przywieźliśmy. Dzieciaki umierają, żeby wejść do środka. Na mojej działce nie ma przystani. Powiedziałam to cicho, prawie łagodnie. Niczego to nie złagodziło. Eryk zaśmiał się tym swoim luźnym, beztroskim śmiechem, którego zawsze używał, gdy zakładał, że się ugnam. Nie bądź dziwna. Mama mówiła, że ci to pasuje. Spojrzałam na matkę. Nie podniosłam głosu. Nie pytałam dlaczego. Po prostu trzymałam jej spojrzenie wystarczająco długo, żeby poczuła ciężar prawdy. Pomyliła moje milczenie z przyzwoleniem po raz ostatni. Nikt mnie nie pytał, powiedziałam. Te słowa spadły ciężko między nas. Następne dwanaście minut było jak oglądanie maszyny psującej się w zwolnionym tempie. Mama próbowała najpierw poczucia winy. Po prostu chcieliśmy czasu dla rodziny. Nigdy niczego nie organizujesz. Tata przeszedł na doktrynę. Rodzina się dzieli, nie zamyka się rodziny za drzwiami. Kamil poszedł w praktyczność. Masz osiem sypialni. Przestań dramatyzować. Eryk zaoferował wygodę. To tylko tydzień, Julka. Za nimi krewni i tak zaczęli rozpakowywać, odkładać torby, wyładowywać zestaw do karaoke, wyciągać składane stoły, jakby przygotowywali festiwal. Czyjeś dziecko pobiegło w stronę pomostu. Cofnęłam się do środka, położyłam rękę na drzwiach i zamknęłam je. Rygiel wsunął się na miejsce wyraźnym, nieprzepraszającym kliknięciem. Głosy natychmiast wzrosły. Zmieszanie skargi. Potem głos mamy przechodzący w błagania, które brzmiały wytarto przy brzegach. Ktoś zapukał. Ktoś inny spróbował tylnych drzwi. Kamil szarpał za klamkę, jakby siła mogła przepisać własność. Potem przyszła najmniejsza pauza. Moment, w którym wreszcie zrozumieli, że granica jest prawdziwa. Wyłączyłam wszystkie zewnętrzne światła, aż dom został połknięty przez wieczór. Wystarczająco ciemno, żeby zobaczyli samych siebie. Wystarczająco cicho, żebym nie słyszała nic. Dzwonili. Pisali. Mama zostawiała wiadomości, które toczyły się od irytacji do łez.
Tata wysyłał cytaty o posłuszeństwie. Kamil groził, że rozbije namiot na trawniku. Eryk sugerował, żebyśmy pogadali. Nie odpowiadałam. Policjant przyjechał tuż przed zmrokiem. Nie dlatego, że zadzwoniłam, ale dlatego, że zadzwonił ktoś inny. Zapukał raz. Przemówił przez drzwi. Spokojnie i profesjonalnie. Nalegają, żeby pani ich wpuściła. Muszę tylko potwierdzić właściciela nieruchomości. Otworzyłam drzwi na tyle, żeby podać mu dokumenty. Żadnych wyjaśnień, żadnego komentarza. Tylko dowód. Przeskanował nazwisko, skinął głową i odwrócił się do czekającego tłumu. Ona jest właścicielką. Ona decyduje, kto wchodzi. Cisza, która nastąpiła, była najgłośniejszym dźwiękiem, jaki kiedykolwiek od nich słyszałam. Tej nocy siedziałam na pomoście z kocem owiniętym wokół ramion, podczas gdy jezioro odbijało wznoszącą się zorzę polarną. Trzydzieści dwie osoby kuliły się na publicznym dostępie na drodze w dół. Komary gęste, humory napięte, plany rozpadające się jeden po drugim. Przyjechali spodziewając się wakacji. Dostali konsekwencje. Po raz pierwszy w życiu granica była moja. I nie zostało im nic do zrobienia poza jej odczuciem. Jezioro wróciło do swojego rytmu, gdy odjechali. W niedzielny wieczór brzeg był znowu czysty. Żadnych lodówek turystycznych, żadnych namiotów, żadnych głosów niosących się przez wodę. Tylko cisza. Ta, która nie czeka na pozwolenie. Następny poranek spędziłam boso na tarasie, kawa rozgrzewała mi dłonie, patrzyłam, jak mgła unosi się w powolnych, zdecydowanych pasmach. Na początku czułam się dziwnie. Nie mieć się przed czym bronić, żadnych zbliżających się kroków, żadnych decyzji podejmowanych dookoła mnie. Tylko oddech. Mój. Chodziłam po domu powoli, dotykając krawędzi rzeczy, które zbudowałam. Drzwi szafek, które szlifowałam, aż ramiona mnie bolały. Dywan, na który oszczędzałam miesiącami. Stos talerzy, które z Martą znalazłyśmy w second handzie. Wszystko było dokładnie tam, gdzie zostawiłam. Samo to czuło się jak zwycięstwo. Telefon leżał cicho na blacie. Kilka nieodebranych połączeń, żadnych nowych. Dawali mi przestrzeń, choć nie z własnej woli. Przestrzeń, gdy jest tak wywalczona, czuje się jak pokój wreszcie oczyszczony z dymu. Popołudnia spędzałam, nie robiąc niczego wymagającego efektywności. Czytanie przy oknie z siedziskiem, aż słońce zmieniło kąt. Muskanie dłonią wody z pomostu.
Pozwalanie psu spać z łbem na moim kolanie, gdy bryza przeczesywała drzewa jak cicha prośba o przebaczenie. Przez lata myślałam, że spokój przychodzi po tym, jak ktoś wreszcie mnie zrozumie. Po tym, jak ktoś zobaczy nierównowagę, zabieranie, założenia. Ale stojąc na brzegu, patrząc, jak fale rozszerzają się i łagodnieją, aż znikają, zrozumiałam. Spokój nie miał nic wspólnego z byciem zrozumianą. Przychodził od wybrania siebie bez proszenia o pozwolenie. Niektóre wieczory odtwarzałam w myślach moment zamknięcia drzwi, rygiel wsuwający się na miejsce, ostateczny i pewny. Nie ze złośliwości, ale żeby przypomnieć sobie, że jestem zdolna wyznaczyć granice i jej dotrzymać. Ten dźwięk stał się swoim własnym rodzajem wydechu. Nie wiedziałam, co będzie dalej z moją rodziną. Nie planowałam następnej rozmowy ani nie ćwiczyłam wyjaśnień. Pozwoliłam niepewności siedzieć obok mnie jak kolejna obecność na pomoście. Nie groźna, po prostu tam. Cicha. Jezioro wyglądało inaczej wtedy. Mniej jak ucieczka, bardziej jak lustro. Odbijało coś, czego wcześniej wyraźnie nie widziałam. Życie, które nie znika, gdy przestaje dostosowywać się do wszystkich innych. Granice to nie mury. To drzwi, które uczysz się zamykać bez przepraszania. I tej nocy, gdy zorza polarna rozlała się po moim jeziorze, wreszcie zrozumiałam coś prostego.